Proszę Państwa, nie zajmuję się piłką od wczoraj, a każdy mecz. Dzień dobry! Nadszedł moment, w którym możemy razem cieszyć się meczem na stadionie Strong Hair. Mamy nadzieję, że to będzie doskonałe spotkanie i ucieszy wszystkich kibiców. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski, zapraszamy. Skomentujemy dla Państwa mecz, w którym celem jest zdobycie bramki. Pierwszy gol kończy spotkanie. Ekipa piłkarek V F L Wolfsburg kontra Bayer Leverkusen.
Na pewno będzie to zacięte spotkanie, choć też może się szybko skończyć, bo do zwycięstwa w tym trybie potrzeba tylko gola. Zależy, czy któraś z drużyn postawi na odważniejszą grę, ale o tym przekonamy się już zaraz.
Wilhelmsdottir. Czy trafi do siatki? Ale świetna to była próba. Piłka przelatuje tuż nad poprzeczką. O nie, co tu się stało? Strata. Pewna interwencja. Wydaje się, że łatwa, ale to zasługa dobrego ustawienia.
Przewidywać zagrożenie też trzeba umieć, żeby być zawsze we właściwym miejscu.
Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Dobra centra w szesnastkę. Jest, jest bramka, która decyduje o wszystkim!
Gol na wagę złota, Tomku, który kończy ten mecz! A teraz przyjrzyjmy się powtórce tej świetnej akcji. Aż się prosiło, żeby ktoś wykończył to znakomite dośrodkowanie. A i samo uderzenie głową warte kilku powtórek. Naprawdę ładna bramka.